Cześć droniarze, ja jestem Łukasz i jak zawsze witam Was na kanale Drono Strefa. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam zaprezentować jedną z bardziej popularnych ładowarek do ładowania m.in. baterii LiPo, czyli tą ładowarkę Hota D6 Pro. Zapraszam do materiału. Gdy ktoś zaczyna swoją przygodę z dronami FPV albo już wsiąkł trochę bardziej w tą przygodę z dronami FPV, potrzebuje na pewno wtedy lepszej ładowarki albo próbuje wybrać swoją pierwszą ładowarkę. Zazwyczaj przy pierwszej ładowarce sugerujemy się ceną, a przy drugiej ładowarce, jak już chcemy czegoś mocniejszego i czegoś lepszego, to zaczynamy się zastanawiać i powiększać swój budżet na przykład do 400 zł. 400 zł, bo gdzieś około tyle kosztuje ta ładowarka na Banggoodzie. Link do tej ładowarki macie oczywiście w opisie tego filmu. Ja tą ładowarkę mam już chyba od 2 czy 3 tygodni. Zacząłem nią ładować moje baterie LiPo, chociaż nie tylko, bo zacząłem nią też ładować Liony, czyli baterie takie jak są na przykład przy goglach Fat Shark. No bo też możemy takimi ładowarkami zazwyczaj ładować i Liony. Ma ona oczywiście więcej funkcji, za chwilę je Wam pokażę i omówimy je sobie, ale jeżeli już ktoś chce wydać te powiedzmy 400 zł na taką ładowarkę, chociaż w Polsce też ją widziałem, ale chyba za 500 albo 600 zł, no to jeżeli już ktoś chce wydać te kilka stówek, no to już oczekuje czegoś bardziej konkretnego od ładowarki, nie tylko tak jak powiedzmy od podstawowej ładowarki za 100 zł. Jeżeli chodzi o ładowarki, mam już jakieś porównanie, bo mam też ładowarkę SkyRC dwukanałową, chyba ona jest D100 V2 bodajże model. Mam też ładowarkę ISDT, jedną ładowarkę ISDT robiłem recenzję i nawet tą ładowarkę rozdawałem jednemu z Was. A dzisiaj przyszedł czas właśnie, żeby przetestować Hotę. Jeżeli chodzi o Hotę, dużo o niej czytałem, dużo słyszałem, dużo ludzi ją chwali. Chciałbym Wam ją dzisiaj zaprezentować, no i na koniec też podsumować to, co ja uważam po tych kilku tygodniach użytkowania tej ładowarki. Jak wygląda ta ładowarka, każdy widzi. Jeżeli chodzi o jej kształt, to jest kwestia gustu. Moim zdaniem wygląda to całkiem w porządku, chociaż jeżeli chodzi o bycie przez nią ładowarką mobilną, to na pewno do ISDT nie ma porównania. ISDT jest dużo mniejsza, ale nie ma też możliwości zasilania tamtej ładowarki z sieci bezpośrednio. Tutaj, gdy zasilamy sieciowo przez taki przewód, który przychodzi w zestawie, to jest chyba tak zwana koniczynka, czy tam też ósemka, tak jak w starych radiach było, to jest taki sam przewód, ale jest w zestawie, także nie musimy go dokupować. Tak zasilamy bezpośrednio z sieci, to możemy uzyskać 200 W mocy. Tutaj jest to napisane. Przy zasilaniu DC możemy uzyskać 650 W i 15 A na każdy kanał. 650 W, aby uzyskać, to oczywiście musimy zasilić odpowiednim zasilaczem DC, także no musi być on odpowiednio dużo większy. Ja akurat takiego zasilacza nie mam. Mam tu jakiś zasilacz chyba 300 W maksymalnie. No ale przy ładowaniu równoległym 10 baterii 4S, które mają 1500 mAh, to i tak mamy 10 baterii, czyli 15 A maksymalnie na kanał. Czyli to w zupełności wystarczy, jeżeli chodzi o moje potrzeby. Tutaj ładowarka ma jeszcze możliwość ładowania indukcyjnego różnych rzeczy, na przykład telefonu. To za chwilę do tego przejdziemy i pokażę Wam, jak to działa. Jeżeli chodzi o wymiary, wziąłem tutaj sobie linijkę.
o wymiary, no to jak sobie tutaj przyłożymy, to mamy około 10,5 cm tako. Jeżeli chodzi o wysokość w maksymalnym punkcie, to mamy około 7,5 cm. Jeżeli chodzi o tutaj o ten wymiar, to jest 10, 10 i 7, no 10,5, tak, no prawie 11 cm. Jeżeli chodzi o wagę, też możemy sobie ją zważyć, żeby było wiadomo, czy jeżeli byśmy chcieli ją zabrać w plecak i gdzieś z nią podróżować, to czy opłaca nam się i czy będziemy chcieli targać taki ciężar. To waży ona 560 gramów, czyli no trochę ponad pół kilograma, dużo, niedużo. Myślę, że nie jest tak dużo, jeżeli chodzi o możliwości tej ładowarki. Czyli jeżeli na przykład ją sobie kupimy i będziemy chcieli, żeby stała na biurku, to też nie zajmuje dużo miejsca, ale jeżeli chcemy ją zabrać gdzieś ze sobą w podróż, czy też na wakacje, żeby polatać sobie dronem, to też nie jest aż, nie ma takiej tragedii. Tutaj mamy port USB, to jest chyba mikro USB, na pewno to nie jest USB-C, ale to jest chyba mikro USB, gdzie możemy update'ować tą drukarkę, czyli możemy firmware jej wgrywać na nowy. Tutaj mamy możliwość ładowania telefonu przez USB, daje nam to 5 V 2,1 A. No tutaj mamy dwa kanały, XT60, XT60 i złącze balansera Max do 6S, czyli jeżeli mam baterię 8S, no to niestety tutaj nam się to nie uda. Max 6S możemy ładować, ale myślę, że w zupełności to wystarczy. No i tutaj mamy zasilanie z tej koniczynki, czyli bezpośrednio z sieci i mamy zasilanie DC, jest napisane 6,5 V do 30 V DC, czyli takim zasilaczem możemy maksymalnie to zasilać. Ok, teraz włączymy ją sobie, przejdziemy przez funkcję, bo menu jest dość podobne do ISDT, ale już za chwilę. Najpierw podłączę ją. Nie wiem, czy tak pod ukosem będzie widać, może lepiej zrobię to w ten sposób. Może tak jakoś. Tak spróbuję to trzymać, żebyście też widzieli. Ok, mamy tutaj dwa kanały, pokazuje nam channel 1, channel 2. Możemy się przełączać pomiędzy kanałami tym przyciskiem, czyli teraz mamy na górze w lewym górnym rogu channel 1. Przerzucam się na drugi, mamy channel 2. Po co to jest? To już za chwilę, bo możemy tym przyciskiem zmieniać wszystkie ustawienia. I jak naciśniemy trzeci raz, to mamy znowu podgląd na wszystkie dwa kanały. Cały czas słychać też w tle wentylator, który chodzi. Oczywiście jak ta ładowarka zaczyna ładować prawie że z pełną mocą, to ten wentylator jest dość głośny. I tak samo jak zaczynamy rozładowywać baterię, no to już jest mocno głośny, no bo musi chłodzić radiator i tak dalej. Ale tam chyba maksymalne rozładowanie jest 0,3 A, także ja wolę używać mojej rozładowywarki, którą kiedyś Wam pokazywałem na kanale. Tutaj jak naciśniemy ten przycisk, to od razu nam pokazuje Use Channel Key.
To select channel. No i wtedy musimy potwierdzić i wtedy musimy zmieniać kanały. Ale zanim przejdziemy do zmiany kanałów, to możemy przytrzymać dłużej ten przycisk i mamy oczywiście wszystkie ustawienia, tak jak podobnie to było w ISDT, czyli mamy task parameters, czyli safety timer, możemy ustawić, po ilu minutach sam się wyłączy, max capacity, czyli maksymalna pojemność, po jakiej też się wyłączy, end current, czyli prąd odcięcia, trickle charge, nawet nie wiem, co to znaczy, było na on. Parametry systemu, czyli mamy max input power, mamy language, English, Deutsch i nie wiem, jakieś chiński i japoński. Nie znam się na tych językach, ale jest English i Deutsch i są takie trzy inne języki. Jeżeli ktoś wie, jakie to są, to może napisać w komentarzu. Max input power, czyli maksymalna moc, jaka może wejść, czyli to jest 700 watów. Max input voltage 6,5 V. A nie, to jest minimum, czyli minimalnie musi być 6,5 V. Czyli na przykład jeżeli zasilamy ją z zewnętrznego akumulatora, no to możemy też monitorować, jakie będzie napięcie minimalne. Czyli na przykład jeżeli nasz akumulator zjedzie, ustawimy sobie, nie wiem, 12 V i nasz akumulator zjedzie do 12 V, no to wtedy może nam to zasygnalizować, że jest minimalne napięcie. Przydaje się to często, jeżeli na przykład zasilamy ładowarkę z zewnętrznego akumulatora i chcemy wiedzieć, kiedy on się już rozładowuje i musimy go zabrać, żeby no, nie rozładować go za bardzo. Mamy też LCD backlight, middle. Podejrzewam, że teraz powinno być lepiej widać to, co nagrywam, a na low to w ogóle ja nic nie widzę. Ustawimy na middle i zobaczymy, czy będzie się dobrze to nagrywać. Mamy następną opcję wireless charge, czyli te ładowanie indukcyjne, możemy je włączyć lub wyłączyć. Ja mam je włączone, no bo jeżeli chcę tutaj ładować telefon, no to jak jest podłączona, no to niech się ładuje. Volume możemy ustawić, czy ma być low, czy wyłączony, czy high. Teraz głośno słychać. Ustawię na low. Completion signal, czyli jak już jest naładowana bateria, to czy ma dawać sygnał powtarzający się cały czas, czy ma na przykład dać tylko raz. Ja wolę, jak jest powtarzający, bo jeżeli akurat ładuję baterię i akurat w danym momencie wyjdę na chwilę albo nie usłyszę, to wolę, żeby cały czas mi sygnalizowała, że już są naładowane. Device name możemy nazwać naszą ładowarkę, ja mam ustawione defaultowo name. Ok, wróćmy. Możemy zrobić kalibrację channelu pierwszego, możemy zrobić kalibrację kanału drugiego, możemy zrobić system self-checking. Jest napisane, że jest self-checking i żeby nie podłączać baterii.
Nie wiem, może sprawdza, czy wentylator działa, czy jest pod obciążeniem OK. Dostałem informację self-checking without errors, czyli nie ma żadnych errorów. No i możemy zrobić factory settings. I jeszcze mamy system info, czyli mamy wersję firmware'u, LD, nie wiem, co to znaczy, mamy też serial number. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ustawienia. I teraz co możemy zrobić? Możemy wybrać channel, na przykład channel pierwszy i teraz jak naciśniemy raz krótko, to możemy wybrać zadanie, jakie ma robić. Czyli możemy mieć tą ładowarkę jako power supply. Czyli nie potrzebujemy zasilacza laboratoryjnego, możemy tą ładowarkę wykorzystać jako nasze źródło zasilania, czyli możemy dać output voltage, czyli musimy sobie przerobić w XT60, no zrobić XT60 i mieć dwa przewody, gdzie będziemy mogli je podłączać do na przykład zasilania naszego no, choćby transmitera albo sprawdzania naszego FC, czy działa dobrze. To możemy na przykład tutaj ustawić, że chcemy, żeby dawało 5 V. Czyli ustawiamy wtedy 5 V, pół ampera na wyjściu, możemy ustawić więcej nawet. Dobra, zostawmy. Dobra, ustawmy 4,7 ampera, output power 350 W, ok. I wtedy jak zrobimy start task, to widać, że nasza ładowarka daje na wyjściu 5,1 V i jest 0 amperów poboru, bo nic nie podłączyłem. Ale jest taka opcja, także to jest fajna opcja, bo tak jak mówiłem, nie musimy wykorzystywać żadnego zewnętrznego zasilacza laboratoryjnego. Ok, robimy stop. I teraz zobaczmy sobie dalej, co mamy. Dalej mamy standardowo, tak jak we wszystkich ładowarkach, charge, czyli ładowanie, discharge, external discharge, nie wiem, co to znaczy, może możemy podłączyć jakiś zewnętrzny rezystor. Mamy storage, czyli przechodzenie do trybu storage. Mamy balance, czyli balansowanie naszego pakietu. Sync charge, nie wiem, trzeba było też zobaczyć w instrukcji, co to dokładnie znaczy, ja w to się nie zagłębiałem. Ja używałem tak naprawdę opcji charge, używałem opcji storage i używałem opcji balance. Także jeżeli chodzi o to, to są naprawdę te wszystkie podstawowe funkcje, które potrzebujemy. I oczywiście przy charge mamy typ baterii, możemy wybrać LiPo, LiPo z wyższym napięciem, Lion, LiFe i tak dalej. Mamy nawet PB, czyli możemy akumulator sobie w samochodzie naładować. Także mamy tutaj wszystkie dostępne, najbardziej popularne chyba pakiety. Oczywiście wiadomo, przy dronach ładujemy najczęściej LiPo. Możemy wybrać sobie Ilość cel, najczęściej ja wybieram 4S, chociaż ona też sama robi detekcję baterii, jaką podłączyliśmy, czyli jeżeli podłączyliśmy baterię 4S, no to wtedy jest używana taka właśnie ilość cel, jak <laughs> jest ustawiona taka ilość cel, jaką podłączyliśmy baterię. No i current settings, tak jak mówiłem, możemy ustawić maksymalnie 15 A na kanał. I zmieniając tym przyciskiem przełączamy się na kanał drugi, mamy channel 2 i możemy ustawić to samo. Tutaj podczas ładowania też są pokazywane oczywiście napięcie na celach, jest też pokazywana rezystancja baterii wewnętrzna i jest też pokazywane, ile zostało dostarczone miliamperogodzin i tak dalej. Mamy też tutaj czas ładowania, mamy napięcie, także no to jest standardowo, menu jest bardzo podobne do menu w ładowarce ISDT. A jeżeli chodzi o ładowanie indukcyjne, to jak położę mój telefon, to ładuje się. Jest pokazana naładowana w 86%. Także mogę też ładować telefon i to działa naprawdę bardzo fajnie. Podczas ładowania baterii czasami też doładowuję sobie telefon. Także podsumowując, moim zdaniem ładowarka Hota D6 Pro jest warta swojej ceny. Jeżeli ktoś chce już wydać te 400 zł na ładowarkę, to jak najbardziej z całego serca polecam. Ładowarka ma kilka funkcji bardzo przydatnych. Możemy ją między innymi, tak jak rozmawialiśmy wcześniej, zabrać w teren. Nie jest aż tak ciężka, nie jest aż tak duża. Ja naprawdę byłem mocno zdziwiony, jak przyszła do mnie, że ona jest taka mała, bo na zdjęciach wydawała się dużo większa, tym bardziej, że patrząc na moc DC 650 W mówię wow, będzie pewnie bardzo duża. A tu nie. Jest dość zgrabna, możemy ją zabrać do samochodu, możemy ją zabrać w plecak, możemy ją zasilić z zewnętrznego źródła zasilania. Ja na przykład, tak jak już Wam mówiłem, zasilam często moje ładowarki z zewnętrznego akumulatora, który wożę ze sobą, jak mam gdzieś tam latać powiedzmy pół dnia. No i chcę mieć wtedy cały czas naładowane baterie, także dodatkową opcją, która przydaje się na pewno podczas takiego latania gdzieś, gdzie chcemy latać, powiedzmy z pół dnia mamy zlecenie, no to jest to też dobre, że ma dwa kanały, czyli dwie baterie ładujemy naraz, bo w terenie wiem, że nie ma czasu, żeby te baterie sprawdzać, ładować równolegle, lepiej jak mamy zewnętrzne kanały. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o tą ładowarkę. Mam nadzieję, że wszystkie te informacje, które Wam przekazałem, są dla Was pomocne, no i pomogą Wam jakoś w wyborze swojej pierwszej albo kolejnej lepszej ładowarki do baterii LiPo. Jak zawsze przypominam Wam o sklepie internetowym www.droностrefa.pl, tam z kodem rabatowym, który jest w opisie tego filmu, jak zawsze macie ceny specjalne, także dodajecie produkty do koszyka, wpisujecie kod rabatowy, no i wtedy oceniacie sami, czy cena jest dla Was atrakcyjna. A jeżeli podobał Ci się odcinek, no to zostaw łapkę w górę, a jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to zostaw subskrypcję, aby nie ominął Ciebie kolejny materiał. Z mojej strony to tyle. Dzięki, do zobaczenia. Cześć!